Pijany chirurg w goleniowskim szpitalu.
Bądź serce to szansa na normalne funkcjonowanie, bez bólu i świadomości, że być może ten dzień jest ostatnim.
Człowiek się cieszy i z każdego dnia, i z każdej chwili. Jest to taka radość, no myślę, że jakby urodzenie się albo urodzenie dziecka. No, trudno mi to naprawdę porównać do czegoś piękniejszego.
W klinice nefrologii i transplantologii w szpitalu na Pomorzanach ponad 150 dializowanych pacjentów czeka na przeszczep nerki. Pacjentów z dnia na dzień przybywa, dawców niestety nie.
To było nagłe załamanie. Ja często powtarzam, że do tej pory mieliśmy średnio 8 przeszczepów miesięcznie. Aktualnie od stycznia tego roku było to 8 przeszczepów.
Zarówno lekarze, jak i pacjenci przekonani są, że to reakcja na zatrzymanie kardiologa z Warszawy.
Sami anestezjolodzy, którzy zajmują się tymi ciężko chorymi, czy później zajmują się potencjalnymi już zmarłymi dawcami, obawiają się oskarżenia o przedwczesne odłączenie, o niedopełnienie procedur.
Po wypowiedzi pana ministra Ziobry i aresztowaniu pana doktora G. Tak się to zmieniło.
Niektórzy pacjenci czekają na przeszczep latami. Wielu z nich umiera, zanim znajdzie się dla nich organ. Pani Katarzynie przeszczepiono nerkę 2 tygodnie temu.
Nie ma sensu po prostu zabierać tych organów do nieba, bo przecież tam one szczęścia komuś nie dadzą. One dadzą szczęście ludziom tu na ziemi. Bo tu są potrzebne te organy, nie tylko dla dorosłych, ale także dla dzieci.
Lekarze oceniają sytuację jako tragiczną. W najbliższą niedzielę sprzed budynku telewizji Szczecin o 12:00 wybiegniemy razem, by to zmienić. Po raz trzeci organizujemy bieg z trójką, tym razem pod hasłem Nie zabieraj narządów do nieba. Bardzo prosimy, aby Państwo przyłączyli się z nami do tej akcji. Szczecin, Joanna Pfeiffer.
Za 3 lata w Szczecinie ma powstać Regionalne Centrum Innowacji i Transferu Technologii. Wspólne dziecko Urzędu Marszałkowskiego i Politechniki Szczecińskiej. Centrum ma pomagać przedsiębiorcom i absolwentom uczelni w prowadzeniu działalności gospodarczej. Dariusz Baranik.